Witam Was z całego serca w tym okresie przedświątecznym. Te święta wyjątkowo są zupełnie inne niż wszystkie dotychczas, z różnych przyczyn. Przeszliśmy trudny czas, przechodzimy też trudny czas. Wielkanoc, która kojarzy się ze zmartwychwstaniem, mi się trochę będzie kojarzyła ze śmiercią. Zresztą nie tylko mi, dlatego że ta śmierć niestety zbiera dosyć duże żniwo i po pandemii, i w czasie wojny u naszych sąsiadów, ale też przynosi nam dużo dobra, dużo miłości. Pokazuje, jakie serca ludzie mają, ile mają współczucia, ile mają miłującej dobroci do siebie nawzajem. Moi drodzy, niech te święta będą dla Was właśnie pełne miłości, łagodności w stosunku do swoich bliskich, wybaczenia, otulenia w tej takiej opiece i trosce. Moi drodzy, życzę Wam dużo miłości, dużo zdrowia, żebyśmy się wszyscy spotkali za rok w tym samym zestawie, w tym samym komplecie, w tej naszej rodzinie dusz. Jest przepięknie. Nie wiem, czy słyszycie, jak śpiewają ptaki. Spokój, miłość, harmonia. Niech ta piękna energia przyrody uzdrowi nasze serca, nasze dusze, nasze wnętrza. Życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt, dobrych świąt, ciepłych świąt, pogodnych świąt. I tak przyszła jeszcze taka myśl. W te święta podzielmy się najlepszym, co mamy. Niech dla jednych to będzie kawałek chleba, dla innych dobre słowo, energia miłości, uwagi, czy nawet zapytanie, czy u ciebie wszystko dobrze. Moi drodzy, czy u was jest wszystko dobrze? Wesołych świąt.